Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Dziś kolejna prezentacja, kolejne auto, które właśnie trafia do oferty. Tym razem samochód pozyskany przeze mnie w rozliczeniu przy zakupie innego auta. Więc jak się możecie domyśleć, będzie troszkę taniej. Natomiast jakościowo jak zwykle na pewno bardzo dobrze. I oczywiście jak zwykle samochód krajowy. Co to za samochód? Już Wam pokazuję. Do oferty wjeżdża właśnie ten śliczny Golf siódmej generacji. E, samochód y, bardzo ciekawy, bo to jest auto z dwa tysiące trzynastego roku produkcji. Pierwsza rejestracja była w dwa tysiące czternastym. Samochód ma przejechane sto pięć, sto czterdzieści siedem tysięcy kilometrów, sto czterdzieści osiem prawie. Mm, więc jak na jedenastoletni samochód to przyznacie, że wcale nie jest jakiś duży przebieg, prawda? Przebieg jest oczywiście udokumentowany. Auto było serwisowane na początku w autoryzowanych stacjach, potem już oczywiście wiadomo, ze względu na koszty yy, zaczął, zaczął być serwisowany w serwisie nieautoryzowanym, natomiast wszystkie przeglądy były cały czas w jednym serwisie. Yy, są one udokumentowane w książce serwisowej, także wszystko jest potwierdzone yy, i przebieg jak najbardziej, tak jak wspomniałem, udokumentowany i auto wyserwisowane tak jak należy. Silnik jeden cztery T S I, sto dwadzieścia dwa konie, dwa tysiące trzynasty rok, więc już nowa generacja silników T S I z paskiem rozrządu, bez już jakichś mankamentów tych starszych generacji, także, także auto takie, które na pewno posłuży jeszcze przez parę ładnych lat. Ciekawostka. Samochód jest bezwypadkowy. Wszystkie elementy nadwozia mają fabryczną grubość powłoki lakierniczej, co jak przyznacie na jede-, po jedenastu latach to naprawdę wynik fantastyczny, prawda? Jedyna rzecz, która była lakierowana, okej, no dobra, może nie wszystkie fabryczną, yy, lakierowany był ten przedni zderzak, ale wydaje mi się nawet, że chyba nie był cały lakierowany, tylko tutaj, tutaj z tej strony e, lewej i tak chyba do środka, bo z tej strony wydaje mi się, że, że właśnie nie był, także, także, a nawet jak był cały, co to ma za znaczenie tak naprawdę? Przy jedenastoletnim samochodzie, uwierzcie mi, że spotkać samochód, który miał tylko zderzak lakierowany, to już e, rzadkość. Kolor czarny, metalik, pięciodrzwiowy hatchback, więc wygląda super. Wersja Comfortline wyposażenia, więc y, nie taki standardowy Trendline z plastikową kierownicą i z manualną klimatyzacją. Y, mamy tutaj dodatkowo reflektory ksenonowe. Są czujniki parkowania z przodu, park-, y, czujniki z tyłu oczywiście, felgi aluminiowe szesnaście cali. Y, także wygląda to tak z zewnątrz.
Podoba się? Ładny, prawda? I tak, spójrzcie. jedenaście lat, auto bez wgnieceń, bez przytarć. Jedyne rzeczy, jakie udało mi się znaleźć, to tak, no oczywiście wiadomo, tylny zderzak. Tutaj gdzieś od wkładania i gdzieś pewnie gdzieś jakieś uderzenia w, nie wiem czym, no ale są takie małe wgniotki tutaj, tutaj jakieś takie delikatne też wgniecenie. E, z tej strony również. Piękny, śliczny, nieporysowany. No i tutaj, o, na dachu. Widzicie? Taki mały dołeczek, coś upadło na dach. Jest to bez uszkodzenia lakieru. Można dać specjalistom od, od P D R-u, tak żeby, żeby pociągnęli to i żeby ten dach był równy. Natomiast nic tutaj takiego poważnego. Tutaj ryska na przednim zderzaku. No i jakieś odpryski na masce drobne. Ale tak poza tym, kurczę, no jedenaście lat samochód i wygląda, myślę, że lepiej niż nie jeden czterolatek. Czy uważacie tak jak ja? Ładny, prawda? I ten czarny pięciodrzwiowy. No super. Spójrzcie na to. Właściciele założyli sobie takie fajne nakładki. To jest taka plastikowa uszczelka. Ale dzięki temu nie obijają się ranty. I na wszystkich drzwiach są takie rzeczy pozakładane. Super, co? Też fajny pomysł. Także tak to wygląda z zewnątrz. Już wsiadam do środka, pokażę wam, jak auto prezentuje się w środku. A może zanim wsiądę, to jeszcze tak pootwieram i pokazu-, pokazuję. Fotele materiałowe oczywiście, tak. Skórzana, multifunkcyjna kierownica z tym spłaszczonym dołem już. Lusterka elektryczne, regulowane, podgrzewane. Szyby elektryczne z przodu i z tyłu. Z tyłu tapicereczka również bardzo ładna, nieponiszczona, niepozadzierana jakaś, niepoprzepalana. E, tutaj elementy plastikowe również nieponiszczone, jakieś tam drobne rysy na progach też na pewno znajdziemy, no bo, bo nie da się, ale o proszę, bardzo ładnie. Tu już jak jesteśmy, regulacja podparcia lędźwiowego w fotelu pasażera, oczywiście w fotelu kierowcy również ten element występuje. Proszę bardzo. Bardzo ładny, czysty, duże radio. Duże. Jak na tamte czasy oczywiście. I tak to wygląda. Dobra. Wsiadam do środka i już wam pokazuję pozostałe elementy wyposażenia. Więc tak, skórzana kierownica, multifunkcyjna, jest tempomat. A, gdzie ja mam kluczyk? O Jezu, w kieszeni. Może się uda. Jest. Odpalimy go sobie.
Elegancko. Pięknie pracuje, równiutko. Przebieg sto czterdzieści siedem siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Radio dotykowe? Dotykowe, proszę bardzo. Radio dotykowe. Z tym właśnie już takim większym wyświetlaczem. Jest zestaw Bluetooth. Jest też odtwarzacz, yy, można podłączyć sobie odtwarzacz przez A U X, można przez Bluetooth e, słuchać muzyki, także to no oczywiście nawigacji nie ma, w tamtych czasach nie, nie wiem czy, czy były zamawiane, czy nie, ale chyba rzadko. Jest klimatyzacja automatyczna dwustrefowa, mm, także też fajnie, bo często patrzę, te Golfy mają tą klimatyzację manualną. No i sześciobiegowa skrzynia, tak? Także już super, bo auto mniej pali, jest zrywniejsze, także, także bardzo fajnie to jeździ. Co zresztą zaraz Wam pewnie pokażę. A proszę bardzo, jeszcze czujniczki fabryczne z widokiem na wyświetlaczu centralnym, także to wszystko widać. Jak Wam się podoba mój Golfik? Mam nadzieję, że, że się podoba, bo naprawdę bardzo fajny, ładny i zadbany egzemplarz. Yy, za chwilkę się przejedziemy, ale zanim to jeszcze wysiądę, przejdźmy, obejrzymy sobie felgi, obejrzymy stan tarcz. Felgi, proszę bardzo, nieponiszczone, nieporysowane, tarcza bardzo ładna. Klocka oczywiście nie widać, ale, ale jest, ale jest, jest sporo. Tylne tarcze tutaj takie są skorodowane i widać, że te klocki jakoś nie przylegają dobrze. Zakładam, że trzeba pewnie tu rozebrać, przeczyścić, bo te hamulce chyba tutaj ten tył jakoś nie bierze zbyt dobrze, także, także to będziecie musieli zrobić. Właśnie, co do takiego, takich rzeczy do zrobienia, tak? Ostatni przegląd był w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, kolejny powinien być dwa tysiące dwudziestego czwartego. Już tutaj właściciele nie robili, ponieważ już był pomysł na zmianę, więc teraz na pewno taki pakiet startowy, olej, filtry. I co ja bym zalecał? Zalecałbym Wam wymienić rozrząd, tak? Ponieważ z tego, co rozmawiam tu z właścicielami i jakieś tam informacje, jakie też oni przekazali od serwisanta, wypada przy stu osiemdziesięciu tysiącach ta wymiana rozrządu. Natomiast ja bym chyba nie czekał. Samochód już ma swoje lata, więc, więc raczej przy wymianie oleju, filtrów zrobiłbym też ten rozrząd, żeby mieć już spokój na najbliższe lata. Ale to już wasza decyzja. Ok, wsiądziemy i przejedziemy się kawałek. Ok, jestem, pasy zapięte, więc możemy ruszać. Zobaczmy, jak ten Golfik sobie radzi.
Eee, tak jak wspomniałem, silnik jeden cztery T S I, sto dwadzieścia dwa konie, eee, więc oczywiście demon prędkości to to nie jest, ale powiem Wam szczerze, że z tą sześciobiegową skrzynią naprawdę bardzo fajnie sobie radzi. Eee, jest dosyć żwawy, dosyć elastyczny ten silnik, także jeździ bardzo przyjemnie. Mm, I myślę, że na co dzień do takiej jazdy spokojnej w zupełności wystarcza. Nawet jak ktoś lubi dynamicznie, to też daje radę, naprawdę. Yy, całkiem, całkiem, całkiem żwawo przyspiesza. Yy, samochód, yy, tak jak wspomniałem, serwisowany na bieżąco, wszystko robione na czas, więc, yy, nie mam tu jakichś uwag co do stanu technicznego, no poza, poza tymi klockami z tyłu, tarczami, tak, które takie skorodowane, ale to no, eksploatacja, tak, trzeba będzie tam do tego układu hamulcowego zerknąć, pewnie przeczyścić jakieś tam cylinderki, przesmarować, żeby, żeby to pracowało jak należy i żeby, e, te hamulce hamowały odpowiednio. Czujniki parkowania sprawne, słychać, pikają, e, więc, e, element działający. Auto jedzie prościutko, nic tutaj nie stuka w zawieszeniu, żadnych nie czuć luzów, stuknięć, puknięć. Skrzynia biegów pracuje bardzo dobrze, leciutko te biegi wchodzą, sprzęgło również. E, także co mam wam powiedzieć? No, jedzie prosto, hamuje, skręca i działa, i działa. Nic tutaj niepokojącego się nie dzieje. Muszę wyjrzeć, bo wyjeżdżam z podporządkowanej, żebym tu jakiś zaraz nie doprowadził do kolizji. E, więc naprawdę bardzo przyjemny samochodzik. Przełączę Was teraz na tą drugą kamerę. Teraz na przód i proszę bardzo. Jedziemy. Damy to trochę. Ua. Już pani nerwowo musiała mnie wyprzedzić, ale okej, niech jedzie. Dobra, udało mi się przełączyć. A, zapalmy światełka, bo o tej porze już na tych światłach do jazdy dziennej. O, proszę bardzo, jest usterka. Sprawdź oświetlenie tablicy rejestracyjnej. A to tego nie było. Czyli <laughs> musiała się właśnie przepalić. No dobra, no to jeszcze. To naprawię, to naprawię. Mm. Zobaczcie, gaz jedzie. No, ma, ma chęć jechać ten samochód. Kurczę, naprawdę, jak na sto dwadzieścia dwa konie. Bardzo, bardzo przyjemnie. Oczywiście nie jest to G T I, ale daje radę. A zwłaszcza, że w tej chwili, jak popatrzymy sobie na drogi, jak jeżdżą inni kierowcy, wszyscy raczej delikatnie, spokojnie, żeby mało spalił, żeby nie daj Boże mandatu nie dostać, więc, więc takim stu dwudziestodwukonnym Golfem na pewno nie będziecie ostatni ze świateł.
Ach, myślałem, że zdążę, ale nie zdążyłem. Hamuje bardzo dobrze. Yy, wszystko działa. Wszystko tutaj nam się ładnie podświetla. No nie mam jakichś uwag. Ciekawe, jakie będziecie mieli pytania co do auta. Już się nie mogę doczekać, aż będziecie dzwonić, dopytywać. Ale tak naprawdę poza taką eksploatacją to ja uwag do niego nie mam. I w środku, jak widzicie, jest naprawdę ładny, nie jest właśnie zniszczony, nie jest przecierany jakoś, no tu jakieś takie zagniecenie tak na tym materiale, ale to jest naturalna rzecz przy, ty, przy takich fotelach, tak, po jakimś czasie odsiadania takie zagniecenia się robią na tej tapicerce. Średnie zużycie, komputer pokazuje osiem i jeden, więc myślę, że nie jest to jakoś dużo. No proszę, temperatura oleju nawet. Takie rzeczy nam pokazuje komputer. Przebieg sto pięćdziesiąt dziewięć, od, mm, nie wiem od kiedy, chyba odkąd go mam, albo od tankowania. I zasięg dwieście siedemdziesiąt. Ok, wyjedźmy sobie tutaj dalej. Trochę szkoda, że nie automat. Już się przyzwyczaiłem do automatycznej skrzyni. Aczkolwiek przy starszym samochodzie to może i lepiej, że manualna. A nie, przy-, nie przysparzała żadnych dodatkowych kosztów. A starsze automaty różnie, różnie się miewały, tak? I też pytanie już przy takim przebiegu, jak tam ktoś dbał o tą skrzynię, jak serwisował. No i znowu czerwone. No, mam szczęście dzisiaj, kurczę, no, co chwilę czerwone. No ale przed chwil-, przede mną pojechał radiowóz, więc może dobrze, oni sobie pojechali. A ja zaraz ich dogonię, proszę bardzo. Sterowanie radiem. Tu wszystkie te guziczki też się elegancko podświetlają. Kierownica, no ma jakieś już ślady, tak, jest taka troszkę świecąca się, no ale po jedenastu latach kręcenia nią, no to, mu-, to musi, tak. A nie obszywałem na nowo. Ślady są. No pewnie wam nie pokażę, jak to super przyspiesza, bo ciężko trochę nagrywać i zmieniać biegi. Ale Audi Q pięć za szybko nam nie odjeżdża. dwa zero turbo. Trochę kopci. Chyba trochę oleju lubi pobrać. <laughs> Okej. I tak to wygląda. Mam nadzieję, że wam się podoba. Eee, zapraszam was serdecznie Do oględzin, do testowania. Mam nadzieję, że spotkamy się już wkrótce i sami ocenicie, czy ten Golf jest e, ciekawą propozycją. Moim zdaniem jest bardzo ciekawą propozycją, bo tak jak mówię, nielakierowany, z fajnym przebiegiem, całkiem przyzwoicie wyposażony, no i wyglądający, prawda? Bo naprawdę mimo tych jedenastu lat nadal prezentuje się bardzo ładnie. Także zapraszam Was serdecznie jeszcze raz. Pozdrawiam, Karol Woźniak.